Ostatnio zszokowałaś ludzi swoim wyznaniem na temat biseksualności. Mnie nie zszokowałaś, bo kiedyś o tym mówiłaś w jakimś wywiadzie.
3 lata temu.
Tak.
O wow, i drugi szok.
I ten...
I ja powiem to znowu za 3 lata i za 3 lata znowu będzie szok.
Tak, ale ludzie chcą, więc ja ten temat robię.
Niewiarygodne.
Kiedy ty w sobie odkryłaś swoją biseksualność?
Ja nie pamiętam, żebym nie była biseksualna, więc to po prostu było ze mną.
No ale to jest tak, że i kobieta, i mężczyzna cię podnieca?
Tak.
A jaki typ kobiety najbardziej ci się podoba?
Drobna brunetka, duże usta, duże oczy, średnie piersi, sportowa sylwetka. Tak, lubię brunetki, no.
W tym wspomnianym wcześniej wywiadzie powiedziałaś, że raz miałaś incydent z kobietą. Czy to się zdarzało częściej?
Owszem, zdarzało się częściej. A jak tobie się zdarza, powiedz mi?
Nie no, mi się ostatnio bardzo rzadko zdarza, bo zmieniłem podejście do seksu. Że jest dla mnie nieistotne, ja bym wolał, żeby ktoś ze mną posiedział i pogadał.
Z mężczyzną czy z kobietą?
Nie no, no z mężczyzną, ja tego nigdy nie ukrywałem.
A z kobietą żadną nigdy?
Miałem dwie i trzecia na liście jest Blanka Lipińska.
I co?
<laughs> Ona by mi pokazała, jak wygląda ten świat. Dobra, ale...
Dziękuję, kończymy.
<laughs> Dobra, ale
Muszę się napić.
do rzeczy. Czy byłabyś w stanie zbudować z kobietą związek, czy nie?
Poczekaj, <laughs> muszę się napić.
Ej, ja też mam drinka, a nie mam drinka!
Grubo. Nie masz. Muszę się napić z jednej rurki ze mną.
O, tak, no to jest początek.
To jakbyśmy się całowali. Dobra.
Dzięki. Byłabyś w stanie z kobietą zbudować związek? Myślałaś kiedyś o tym?
Nie, nie byłabym. Kobieta nie jest w stanie mi dać tego, bo co innego iść z kobietą na przykład do łóżka.
Dlaczego?
Wiesz, u nas, u kobiet w ogóle jest bardzo dużo czułości wzajemnej między kobietą a kobietą.
Mhm.
Nikt nie patrzy na kobiety krzywo, kiedy siedzą w knajpie, trzymają się za ręce, przytulają się, całują się na dzień dobry, kiedy śpią razem przytulone i tak dalej, i tak dalej. Jakby uważam, że większe jest przyzwolenie po prostu dla kobiet. Natomiast mężczyzna, dla mnie mężczyzna jest od związku, tak? Jakby, a kobiety, dla mnie to jest naturalne, że kobiety się dotykają, po prostu.
Dobra, a co jest w stanie dać ci facet, czego nie da ci kobieta?
Poczucie bezpieczeństwa.
Że co, że kobieta nie jest fajterką? Czy o jakie bezpieczeństwo ci chodzi?
Nie, generalnie takie poczucie bezpieczeństwa, które jest mi potrzebne, to kobiety mi go nie dają.
A jak twoi bliscy zareagowali na to, że jesteś biseksualna? Bo moja mama to zemdlała, jak się dowiedziała.
Ale dla moich rodziców to jest tak samo naturalne, że kobieta...
Mhm.
Większość kobiet, ja czytałam zresztą badania, większość kobiet jest biseksualna, tylko nie dopuszcza tego do siebie.
No, podobno każdy człowiek jest biseksualny.